Cześć, witajcie, mi się, to jest część druga, bo mi się rozwala. No co się stało z telefonem, nie? Dobra, tam co ten helikopter się rozwalił, to była część pierwsza, to jest część druga, tam helikopter się wybuchł, no. To jest przewoz króla. Nie, jak ten król się zabije, to nie moja sprawa, ten się nie zabije, bo jest w klockach, no to jak może się rozwalić? No na pewno silników się przyda. Silników mi nie starczy. No, tak, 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 tak. No i zero silników, mówiłem, że nie starczy. No i czekaj, jak sobie poradzę ze zleceniem. No, już jeden król poleciał na jednego króla. Taki duży, a taki szybki. Na pewno dojedzie, mówiłem, że dojedzie. Jak się pan koleżka rozwalił. No nie możesz. Dobra. Teraz wracamy do pierwszego poziomu. Będę to wszystko przechodził. To są poziomy. Zobacz ile. Jak czy gdzie... Jezu, co jest? Od pierwszego zaczynamy. A, nie chce mi się. Dalej, jakie fajne. Ale duże. Ops, ops. No, świnka tutaj. No, a pierwszy poziom, jak widać, najłatwiejszy. Juhu, wybuchła świnka, wypadła świnka, trzy gwiazdki. Juhu, juhu, juhu. Aha, dobra. O, tam, tak, tak, tak. Ops, ops. No, to tylko się zmienia to, no. No to musisz popchać. Ej, tak to by to spadło nawet. Nie, nie. Pum. No, jak to świnka wypadła z ziemi? A, dwie gwiazdki. Jak czegoś nie przejdę, to to mi zbuduje, nie? No ale jak... No wiem, no. To się tak zbuduje i tak, tak. No, a świnka na środku, a co? Będzie obciążać? Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Widzicie, jakie fajne jest. Aha, co? Co? A, po co mi to? Że i tak. Jak było większe, to by się tam nie zmieściło. No, jedna gwiazdka, co mi to obchodzi?
No, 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 no. Co chodzi? A to? Juuu, bum, bum. Akurat w to poleci. 4 sekundy to zajęło. No wiadomo, że każdy to zdobędzie, nie? A, wiatr. Drewno się może łatwo zniszczyć. A, zrobię tu. Jedziemy i bum, bum. No, nic nie rozwala. A, no i myślałem, że... No co, to jest to samo. Wiatrak do akcji wraca i jedziemy po to. Zakaz wiatraka. A, no zrobię tak. Może w ogóle wiatraków nie będę używał. No, chyba jeszcze rozwaliłem. A właściwie to można by zrobić tak. O, nie się jeszcze. Nie, no nie wchodź tu. Nie wchodź. No i jeszcze gorzej. Może się zmieści? A, się nie zmieści. Może tak będzie najlepiej. No nie chcę tak. Ja tak nie chcę. No, tak chciałem właśnie. Po co bym mi... O, taki mały gokardzik fajny wymyśliłem. Jezu, jakie będzie. Aha, nie. Ty, a to tu. Chyba. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na. No, chyba tu. Dobrze. Co, po co? Ja. Ty. Ty, ty. Na, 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 na. A, jeszcze jedno. Nie chcę tu. Ciekawe, czy chodzi, żeby tutaj potegować. No chyba, żeby tutaj. Tak, bo jakby to sobie... Ty, ty. Ja myślę, że... Na, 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 na. O, raz, dwa, trzy, na pewno tak. Hops, hops. Świnka będzie na statku.
No, o to chodzi. Dajesz radę! Dajesz! Jest! Że jeszcze jeden poziom przejdziemy do 70. A nie, to nie wiem. Aha. A to ja nie wiedziałem. Aha. Nie! Pan się koleś jest, dobra. Jeszcze jeden poziom, mama. Szybko. O, dobra, fajne. No. Hops, hops. No, myślę, że to tak będzie. Świnka tu. Jak w samochodzie, tylko że ma butelki zamiast. Super. Bum. Nie dojedzie. Nie dojedzie. A, dojedzie. Do 8, bo tak szybko lecą te poziomy. Nawet nie wiem, który to jest. Chyba tak. No na pewno tak. No, mówię, że tak. No dalej, no. Co, nie wiem, jak to zrobiłeś. Ała! A co z tym? Co z tym? No, ja myślę, że to tak. Co? Bum! Co? Ale nie wiem, o co w tym chodzi. Nie no, co w tym poziomie chodzi? Ja nie chcę tego! Dobra, to może bez tego, bo on nie użył tego. O co w tym poziomie chodzi? Nie wiem. Spotkamy się w następnym odcinku.